Witajcie kochani, z tej strony Recker i witam was w pierwszym luźniutkim odcinku FIFA Ultimate Team. E, w tej takiej mini, powiedzmy, serii będę wam przedstawiał moje składy, bo jak widzicie, ja już jestem w lidze szóstej, składziki mam bardzo dobre, a to dlatego, że po prostu e, znaczy bardzo dobre, no powiedzmy, że bardzo dobre, po prostu mam duże szczęście w tych kartach i masakryczne, naprawdę masakrycznie fajne karty mi się trafiają, które później sprzedaję, na przykład takiego Hazarda sprzedałem dwa razy, Pogba, Inform, D G sobie zostawiłem, jak widzicie. No i cóż, mam kilka takich składów, żeby wam zaprezentować, one nie są wszystkie perfekcyjne, no nie, jak widzicie nawet niektóre niedokończone, aczkolwiek myślę, że są ciekawe i godne polecenia. Więc zacznijmy od pierwszego składu. Będzie to skład Ligi Angielskiej, Barclays Premier League, czy coś takiego. No i tak, zacznijmy od, może od bramkarza. Bramkarza tutaj mamy oczywiście D G, Informa, aktualnie chyba najlepszy bramkarz z Ligi Angielskiej, dlatego że ten Inform wydaje mi się, że jest lepszy niż Courtois. No i następnie mamy, no może najpierw Kompany, naprawdę świetny zawodnik na środkowego obrońcę, osiemdziesiąt siedem obrony, siedemdziesiąt trzy tempa i osiemdziesiąt jeden fizyczności, ciężko go przepchać. No i oczywiście ten metr dziewięćdziesiąt dwa też tutaj dużo robi. Następnie Sergio, Sergio Ramos, przepraszam, osiemdziesiąt dwa fizyczności, osiemdziesiąt siedem obrony i siedemdziesiąt dziewięć tempa. To jest bestia, naprawdę. Przed nim nic się nie ukryje. Jak widzicie, jest to głównie skład z Ligi Angielskiej, ale połączyłem ją troszeczkę e, z Ligą Hiszpańską, właśnie dlatego, żeby wstawić tutaj Ramosa. E, tutaj na początkowo był Walker, e, ale zmieniłem go na takiego oto faceta, który też jest dobry, ma dziewięćdziesiąt tempa, siedemdziesiąt dwa obrony i osiemdziesiąt dwa fizyczności. To są naprawdę bardzo dobre wyniki. E, No i co dalej? Tutaj Felipe Luis, no to standardowo bardzo dobry zawodnik na L O, jeden z lepszych mi się wydaje, jak nie najlepszy. E, następnie Fabregas, tutaj kiedyś, kiedyś go wymieniałem na Di Marię. E, i wtedy no, tutaj będzie Di Maria, tutaj będzie Oscar, to będzie Mata i to będzie e, pomoc marzeń. No i tak jak widzicie Oscar, e, wcześniej miałem Matę i według mnie Mata jest, mi się lepiej gra Matą, nie wiem dlaczego, ale po prostu lepiej. No ale ludzie polecali Oscara, więc wziąłem Oscara, poza tym dla zgrania wziąłem tutaj Matę, żeby właśnie się łączył z tym, tym kolesiem, dlatego też tutaj właśnie jest. I dalej na prawym skrzydle mamy Williana, zawodnika Chelsea, bardzo młody, z wielkim potencjałem.
Naprawdę świetny zawodnik, bardzo szybki, e, bardzo dobrze drybluje, cztery gwiazdki sztuczek. No to jest potęga. E, następnie mamy tutaj Schürrle. E, to kiedy, ja go chyba, nie wiem, ja go wylosowałem w paczce, czy... O, zresztą możecie tutaj zobaczyć, e, rozegrane gry osiemdziesiąt sześć, osiemdziesiąt sześć gier nim rozegrałem, naprawdę dużo. E, trzydzieści sześć bramek, całkiem nieźle, szesnaście asyst. E, polecam zawodnika. No i tutaj Bestia Sturridge, niestety nie mam swojego, bo sprzedałem przez przypadek swojego i tutaj musiałem użyć innego właśnie, którego dostałem w paczce. No i jestem bardzo zły na siebie, bo tamten miał takie, takie pierońskie staty, że to była po prostu masakra. E, zawodnik ten jest po prostu bestią, no, no nie da się tego opisać inaczej. Jest najlepszy, no i może nie najlepszy, jeden, jest jednym z najlepszych napastników jak dla mnie w całym Barclays Premier, Premier League. O. Tutaj na ławce sobie siedzą jakieś tam osobistości, persony, ale to nie jest ważne. Lecimy sezon online, jestem aktualnie w szóstej lidze, jeszcze meczu żadnego nie rozegrałem. E, wiem, że dostanę w dupę, e, z tego powodu, że, że jest późna godzina, a o późnej godzinie zazwyczaj wchodzą jakieś takie kuksy. A, także jestem przygotowany na porażkę, no ale zobaczymy. E, osiemdziesiąt cztery, to już źle nam mówi o składzie, w sensie, że będzie ciężki. No mamy tutaj Kosztę, Remiego, Di Maria, oj, Nasri, Willian, Toure, e, Kompany, e, Clichy, Clichy, nie wiem jak się czyta, Courtois, e, Cahill i Coleman bodajże. Naprawdę dobry skład, ładne zgranie. E, boję się, boję się naprawdę.
Pierwszy mecz tego sezonu. Na pewno będą chcieli rozpocząć go jak najlepiej.
Kurczę, zapomniałem wyłączyć
Startują na samym dole, ale zobaczymy, na co ich stać.
komentatorów, ale spokojnie, zaraz, zaraz ich wyłączymy. Jak tylko dostanę piłkę właśnie. Już wyłączam komentatorów, nie ma powodu do obaw. Nie będę tutaj generalnie robił przerw jakichś. E, z tego powodu, że będę chciał tutaj z wami troszeczkę pogadać, e, na temat właśnie kanału i różnych takich pierdół. No, no ja będę, jak ja gadam generalnie dużo, to gram do dupy, wiem to z doświadczenia, więc no serio nie szykujcie się na jakiś, na jakiś pogrom w moim wykonaniu, bo to, to będzie prawdopodobnie mecz przegrany. No oczywiście jak będę miał jakąś sytuację, to będę się zamykał, żeby strzelić sobie jakiegoś gola. O, właśnie, dobrze. Mamy wolnego i wolnego oczywiście tutaj sobie postaramy strzelić. Ostatnio jakoś tak mi się udawało coraz częściej te... Wow! Ładnie, ładnie, ładnie. Podoba mi się to.
Tutaj Kompany wychodzi na Kompanemu na główkę, ale ktoś ładnie wyskoczył. No, nie wiem, co to było. Dobra, kochani, jak wiecie, ten kanał e, właściwie działa od bardzo niedawna. Oj. E, bo właściwie jak ja to nagrywam, to jeszcze od dzisiaj. E, wcześniej nagrywałem na nim jakieś tam filmiki pod jeszcze inną ksywką, e, co może niektórzy mogli zobaczyć po napisie na tle. E, ale stwierdziłem, że ta ksywka Recker bardziej mi odpowiada. Nie wiem, jakoś tak bardziej się z nią utożsamiam, że tak powiem. A właśnie to był mój jakiś taki, nie wiem, główny problem, że nie miałem swojej jakiejś, nie wiem, pseudonimu, ksywki, coś takiego. Dlatego teraz e, wiecie, jak to jest. Póki co nie jestem przyzwyczajony do tego Reckera, ale chciałbym, e, żeby to się jakoś tam przyjęło. E, No i dobrze, chciałbym wam też podziękować za cudowny odzew e, pod pierwszym odcinkiem z kariery. E, właśnie wrzuciłem drugi, wrzuciłem też tam na grupę, e, żebyście nie ominęli. Nie wiem, jak tam drugi teraz, jakie tam noty zbiera i tak dalej, ale wiem, że pierwszy naprawdę przekozacko, sto dwadzieścia wyświetleń, e, bodajże trzynaście łapek w górę, e, no i doszło mi piętnaście subskrypcji z niczego praktycznie, bo poprzednie filmy, które robiłem, nie miały w ogóle e, oglądalności, a zrobiłem ich tam ze trzy wtedy. E, nie. Najpierw Kompany przepuścił, a później De Gea przepuścił. Ja w to po prostu nie wierzę. Co za gówniana strata. Dobra, teraz spróbujemy kick-off glitch wykorzystać. O Jezus, Kompany dobrze się ustawił i niestety kick-off glitch się nie udał. No ale dobra, dośrodkowanie. No kurna mać! Co to miało być? Co, co się dzieje? O Jezus, kochani, tak jak mówiłem, dostaję w dupę. Ale to właściwie... Nie wiem, co się dzieje z tą moją obroną. Co się dzieje z De Geą? Chyba z powrotem zmienię go na Czecha albo kupię, sprzedam go i kupię Courtois. Bo nie wiem, o co chodzi, ale dobrze nie broni. E, no, także teraz właśnie zgubiłem wątek, nie pamiętam, o czym mówiłem, wybaczcie. E, no w każdym razie tak, ksywka Recker. E, sam nie wiem, jak... Coś mi to mówi w ogóle.
Nie pamiętam skąd ja to w ogóle wziąłem. Tak mi jakoś nagle przyszło do głowy generalnie. Nie ogarniam skąd. No fuck no. No cóż, jak widzicie, przeciwnik póki co przeważa. Tutaj podanie prostopadłe. Schürrle. Schürrle wybiega. I piękna bramka. jeden jeden. Remisujemy w tym spotkaniu. I no Courtois tutaj przepuścił taką brameczkę. No cóż. De, De Gea jest no po prostu man of the match. Powinien dostać, nie wiem, jakąś statuetkę za najlepszą obronę na świecie. Nie wiem, co to naprawdę było, ale mogliśmy, wy-, mogliśmy wygrywać, a w tym czasie remisujemy. No cóż. E, dobrze. Co oprócz kariery e, A C Milanu? No, przede wszystkim właśnie ta FIFA, póki co będę się na tym skupiał, e, bo na tym jest oglądalność, no taka jest prawda, na niczym innym nie zdobędę oglądalności, już nawet na e, Minecrafcie bym nie zdobył, chociaż nie, nie chcę nagrywać raczej tego. E, no także, no co, o Jezus Maria, ale ładnie. No, także póki co FIFA, chyba że byliście skłonni coś innego, e, coś innego oglądać. Ja naprawdę jestem otwarty na propozycje, bo generalnie lubię grać, nie tylko właśnie takie właśnie, nie wiem, FIFA i tak dalej. Jestem dość różnorodnym człowiekiem, bardzo lubię gry R P G typu Skyrim, także z wielką chęcią bym taką serię wprowadził. Tylko oczywiście musi się najpierw znaleźć na to oglądalność. Ej, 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 panie. Co mi tak przepycha chyba? Eee, tak, no oprócz, oprócz Milanu, kiedy już zakończę, ale Milan no, to nie będzie takie proste, żeby to zakończyć. Eee, bo naszym celem jest właśnie szczyt szczytów i nie skończymy na pewno po pierwszym sezonie. Eee, dostajemy w dupę, co chwilę nam tutaj próbuje strzelić bramkę. Eee, tak, tak jak mówiłem, e, nie skończę na powiedzmy jednym sezonie wygranym w A C Milanie, bo nie taki jest mój cel. Chcę po prostu grać, aż mi się powiedzmy nie znudzi, nie wiem. Ewentualnie wyznaczę sobie jakiś specjalny cel, typu wyszkolić, e, samych młodzików na osiemdziesiąt osiem, coś takiego. E, no póki co mi idzie naprawdę fajnie, tylko mam problem z montażem, bo montaż takiego odcinka trwa godzinę. E, no i ja tak w ogóle jestem, nie wiem, bardzo zajętym człowiekiem. Jak tak wiecie, jak mam spędzić godzinkę, ale, ale myślę, że wyniki to fajne, więc nawet jakoś się tym specjalnie nie przejmuję. O Jezu, Di Maria ze swoim dziewięćdziesiąt tempa. De Gea w ogóle nie łapie tych piłek. Nie wiem, o co biega, ale nic a nic nie łapie. No jak widzicie, strzały celne pięć, u nas trzy. Ogólnie strzał, strzałów oni mają dziewięć, ja mam pięć, także przeważają. Ale spokojnie, spokojnie, my tutaj zaraz to ogarniemy. Miałeś podać prostopadle. Jeśli chodzi o Ultimate Team, Ultimate Team, przepraszam, cholera, ciągle się mylę. To ja z wielką chęcią bym nagrał z tego serię, tylko że jestem w szóstej dywizji i nie wiem, czy opłaca się w ogóle od szóstej nagrywać, no bo to tak wiecie, od środka to tak nie wiem, już mam składy takie, jak dla mnie przynajmniej zarąbiste, spełniające jak najbardziej moje oczekiwania. Dobra, co to teraz? Nie mam pomysłu na akcję. Mogłem to prostopadle zrobić. O! Kto tam jest? Kto tam jest? Kto tam jest? No. Cholera. Tutaj, ty, zaraz wysunie do Diego. Ale Diego jest na spalonym. O, co on tutaj próbuje robić? No i słuchajcie, nie wiem, jaką, jaką byście chcieli serię w ogóle, bo niestety na komputerze nie da się robić kilku profilów, więc nie da rady, nie da rady zrobić tak, że nie wiem, na jednym będę e, od zera czy coś, a na, na te, ten już będę miał. E, drugiej FIFA na pewno nie kupię, no bo no, sorry, nie jestem takim burżujem, żeby drugą FIFA kupować. E, no więc nie wiem, jakie może być rozwiązanie, naprawdę nie wiem, jakaś paczkowa ruletka właśnie, coś takiego, ale to też trzeba wydawać pieniądze na coinsy, ja nie lubię wydawać pieniędzy własnych na coinsy. To dla, jak dla mnie to taka trochę głupota, no. Wiecie, E A sobie zarabia na nas, ma nas kompletnie w dupie, a my jeszcze, no, wykładamy te pieniądze na tacę. Dawaj, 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 dawaj. Kurde! Ładna akcja, ładny strzał. Niestety nie udało się, ale będziemy próbować dalej. To Kompany, tak. To źle, że Kompany do tego podszedł. Bo Kompany nie jest do dryblingu. No o Jezu. O Jezuniu, nie, nie, panie, nie. No to musiała być bramka. W takich sytuacjach Diego Costa się nie myli. No i niestety jest dwa jeden dla naszego przeciwnika. Musimy to wyrównać, kochani. Bo inaczej będzie ciężko.
Ale fajnie mi się gra, bo generalnie w ogóle się nie skupiam na grze, bo ciągle do was pieprzę. I może w końcu czas zacząć się skupiać, nie? Bo tak jak patrzę, jak ta moja obrona zostaje i w ogóle co ja robię, jakie ja błędy popełniam, to aż żal się robi. Ale wam powiem, że lepiej mi idzie chyba w Ultimate niż w karierze. Bo w karierze gram na zawodowcu i tak, tak licho jest. To znaczy licho w sensie, że jeszcze o ile na zawodowcu mi idzie, no to większość ludzi gra na klasie światowej, no bo, no bo to jest większe wyzwanie. A ja na klasie światowej bym dostał w dupę chyba od wszystkich. Tak mi się przynajmniej wydaje. Także nie wiem, mam nadzieję, że doświadczenie przyjdzie z czasem. Ja wam mogę tylko powiedzieć, że moja przygoda z FIFA zaczęła się... Wow! O Jezu, Remi, kurde. trzy jeden, no cóż. Moja przygoda z FIFA zaczęła się od FIFA jeden, no od dziesiątki właściwie się zaczęła, grałem u kolegi. E, jedenastkę postanowiłem sam sobie kupić. E, no i, i jed-, w jedenastkę grałem, później miałem bardzo długą przerwę w kupowaniu FIFA. Nie w graniu, znaczy w graniu tak, wiecie, grałem tak mocno sezonowo, o Jezu, tego twoja debilu. Sprzedaję go po tym meczu. Ym, tak, ja gram tak mocno sezonowo, znaczy grałem mocno sezonowo, nie tak, że ciągle, tylko właśnie tam powiedzmy raz na dwa miesiące sobie nagle przypominam, że mam FIFA i sobie gram w jakimś tam trybie kariery, tylko że no później miałem po jedenastce, miałem od razu czternastkę i teraz piętnastkę. Moim błędem było to, że kupowałem FIFA na P S-a. Na P S-ie nie mam, e, neta, ponieważ mieszkam w domu jednorodzinnym i mam internet dwa megabajty, więc też z uploadem filmów u mnie jest kupa. E, no i w takim właśnie wypadku grałem ciągle karierę, a jako że nie miałem w ogóle żadnych wyzwań, bo sobie nie robiłem, nie wiem, jestem głupi, grałem ciągle na najłatwiejszym poziomie trudności amatorze. I w ogóle nic a nic nie dała mi taka FIFA właśnie, e, więc praktycznie te kilka lat w Fifie, e, no, marnowałem jakby swój potencjał, swoje umiejętności, które mógłbym nabyć. No i niestety tak wyszło, że dopiero teraz jakby otrzeźwiałem. Myślę sobie, no kurczę, w karierze w czternastym i tak całkiem dobrze szło, nawet na początkującym sobie tam wchodziłem, no to tutaj też jakoś dam radę. No i pocisnęli mnie, stąd mój początkowe, moje początkowe statystyki. E, no tam widzieliście właśnie ile przegranych, ile wygranych i tak dalej.
no są właśnie one, bo po prostu to był dla mnie taki szok, że ludzie tak potrafią grać. I ja w ogóle nic nie potrafiłem grać jeszcze we wrześniu tego roku. Także no myślę, że i tak są postępy. O Jezus Maria. Ale mnie ciśnie. Nie, dobra, ja muszę... Nie, nie będę się skupiał w tym meczu, bo już mam go już przegranego. E, po prostu sobie, wiecie, pogadam z wami. Może kiedy indziej tam zagramy na poważnie i wtedy będę mógł się trochę bardziej skupić. Schürrle ładnie mija wszystkich. Kurczę, no, tak nogi. Ja tutaj będę zadowolony, jak jeszcze z jednego sobie strzelę i będzie okej. Okej, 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 okej. Okej. Także dopiero teraz właściwie zacząłem grać. I myślę, że to jest całkiem dobry postęp, całkiem duży postęp. I myślę, że już przy FIFA szesnaście jak zaczniemy, to będziemy yy, koksić. I będziemy, no już nie wiem, jeśli kanał miałby się rozwinąć i miałbym zdobyć jakieś tam yy, ilości właśnie was widzów oglądających, to, to kurczę, naprawdę byłbym wtedy bardzo chętny nagrywania Ultimate Team, takie wiecie, od zera do bohatera, coś takiego. E, no ale teraz to nie wiem, mogę właśnie takie różne rozgrywki e, i mogę jeszcze czekać do września właśnie na FIFA szesnaście. No, co tu jeszcze mam wam do powiedzenia? Ja generalnie muszę wam powiedzieć, że y, mnie strasznie jarają nawet takie pojedyncze, nie wiem, przychody widzów, powiedzmy, nawet jak jeden przyjdzie na dzień, to się jaram, bo kurczę, to jest bardzo fajne uczucie, że ktoś jednak chce cię słuchać. Znaczy ja nie mówię, że nie wiem, mam jakieś problemy w domu czy w szkole, że mnie nie słuchają, tylko po prostu chodzi o to, że nie wiem, masz coś ciekawego powiedzmy do przekazania i niektórzy ludzie są skorzy do słuchania tego, także to jest naprawdę bardzo fajne. No i cóż, dostaliśmy w po dupie tak ostro. O ile początek meczu wyglądał jeszcze tak całkiem, całkiem powiedzmy, no to niestety tutaj końcówka tragedia. Nie wiem, dlaczego D G A ma taką świetną ocenę, no. Taką, takiego gola początkowo przepuścił i ja już po nim straciłem nadzieję w ogóle na cokolwiek. No ale cóż, Schürrle tutaj się ładnie zaprezentował, naprawdę bardzo ładny gol. No niestety mi klepa nie wyszło, bo się zagadałem. E, żeby nie było, że ja się tutaj, nie wiem, ubezpieczam, przegrałem, dlatego właśnie, dlatego tak sobie omówię, że przegrałem, dlatego się zagadałem. E, no, moi drodzy obywatele i ludzie, e, to było bez sensu, co ja teraz powiedziałem, wybaczcie, ciągle jestem niewyspany.
Dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego odcinka. E, mam nadzieję, że będziecie oglądać kolejne z kariery, jak i z Ultimate Team. E, Ultimate Team. Kurde no. <laughs> W każdym razie dzięki wam, kochani, do zobaczenia, na razie. Pa pa.